Dzisiaj opowiem wam historię, która zdarzyła mi się parę godzin temu i mam nadzieję, że ktoś, kto jest odpowiedzialny za takie rzeczy, pomyśli dwa razy, zamiast zamykać mnie w szkole i patrzeć na kamerach, jak moknę w deszczu. Dobra, przechodzimy do historii. Idę wyjść ze szkoły przez podwórko, no jak zawsze zresztą. Wychodzę przez takie drzwi, co zamiast klamki mają taki pałąk. Podchodzę do furtki, która podczas lekcji jest zamknięta, ale jako że była jedenasta i skończyłem lekcję, to próbuję otworzyć tę furtkę. Próbuję i jest zamknięta. Mówię, no dobra, wejdę do budynku i wyjdę głównym wejściem. Podchodzę do tych drzwi i nie zgadniecie, były zamknięte. No to myślę, hmm, może zobaczę, czy inne drzwi się nie otworzą. Idę do jednych, do drugich i tak dalej. Wszystkie drzwi zamknięte. No dobra, jeszcze zostały jedne. I wtedy sobie przypomniałem, że te ostatnie mają wybitą szybę i są nieczynne. Wtedy miałem w głowie takie iks de, że ktoś, kto powinien dbać o takie szczegóły, nie dopatrzył takiej rzeczy. Chciałem do kogoś zadzwonić, że mnie zamknęli na podwórku, ale nie mogłem znaleźć mojego telefonu. I przypomniałem sobie, że komórkę zostawiłem w domu. Wracam do tej furtki, którą chciałem wyjść i tak zastanawiam się, jak wydostać się z tego przeklętego podwórka. Siedziałem tam tak z piętnaście minut, już cały mokry, bo zaczął padać deszcz. Dopiero po tym kwadransie wpadł mi do głowy pomysł, że przejdę przez płot. Bo przecież i tak jak ktoś mnie przyłapie, to mam argument, że nie uciekam ze szkoły. Już przeskoczyłem ten płot i akurat przyszła jakaś pani. Co, myślicie, że to nauczycielka? Otóż nie. Była to starsza kobieta z mężem. I tak patrzą się na mnie, jak przechodzę przez ten płot i słyszałem, jak coś gadali o tym, że uciekłem ze szkoły czy coś. Dobra, to koniec historii. Morał jest taki, że nie ma morału.